Cześć! Jestem dzisiaj na osiedlu Koncept i jest ze mną Kuba, mieszkaniec tego osiedla.
Cześć, miło mi.
Znajdujemy się w strefie fitness nie bez przyczyny. Kuba, na co dzień trener personalny, projektował tę przestrzeń, wybierając wyposażenie i określając podział na strefy. Kuba, czy jesteś zadowolony z efektów?
Tak, jestem jak najbardziej zadowolony, zarówno ja, jak i mieszkańcy, ponieważ przychodząc tutaj o godzinie 16-17 jestem w szoku, ile tutaj jest osób. Jestem zadowolony, bo są podzielone strefy właśnie cardio, strefy wolnego obciążenia, także każdy znajdzie coś dla siebie. Niezależnie od pogody można zjechać windą i tak naprawdę zrobić bardzo dobry trening.
Cała ta sala to przestrzeń ponad 150 metrów kwadratowych. Opisz pokrótce, jakie tutaj mamy strefy.
Czyli mamy strefę wolnego obciążenia, gdzie można zbudować jakościową masę mięśniową, można zrobić przysiady, martwy ciąg, wyciskanie. Także jest coś, jeżeli ktoś chce zrobić intensywniejszy trening, znajdzie coś dla siebie. Możemy spalić efektywnie tkankę tłuszczową na strefach cardio, ponieważ mamy dwie bieżnie, mamy dwa orbitreki, dwa rowerki stacjonarne i mamy drabinki z piłkami do rozciągania, do mobilizacji, w celu właśnie, jeżeli ktoś ma jakąś kontuzję, chce zrobić mobility, rozciągnąć się, też to jest na pewno korzystna rzecz dla takiej osoby.
A która z tych stref jest Twoją ulubioną?
Ulubiona zdecydowanie to jest strefa wolnego obciążenia, ponieważ uwielbiam się porządnie zmęczyć, trenuję tutaj regularnie z moją żoną Natalią. Razem możemy zrobić intensywny, efektywny trening, także ze swoją drugą połówką można przyjść i zrobić naprawdę dobrą robotę.
Natalia, jak wiadomo, decyzje zakupowe w rodzinie podejmuje kobieta. W związku z tym do Ciebie pytanie, czy strefa fitness na terenie osiedla była dla Was ważnym powodem, dla którego zdecydowaliście się na zakup mieszkania na osiedlu Koncept?
Tak, bardzo ważnym, ponieważ jest to oszczędność czasu. Nie musimy wychodzić tak naprawdę z osiedla, żeby zrobić dobry trening razem.
Tak, dokładnie. Spędzamy więcej czasu razem, wychodzimy 2 minuty i zdecydowanie miało to bardzo duży wpływ na zakup naszego mieszkania na osiedlu Koncept.